Ja tam mam e, glany i noszę e, nóż jako sprzęt. Mm, jak prawidłowy metal. Ta? To ja ci coś lepszego pokażę. Twój nóż raczej cię nie powinien uchronić przed czymś takim. Nie wiem, czy to widzieliście. Też kur... Kraków. Z, dziesi- z dzisiaj puszczone. Super impreza. Tak, Orlik w Krakowie. Typy uzbrojone w gaz i maczety grożą śmiercią y, grającym na boisku chłopakom.
Stój tu! Stój tu! Cię zabiję! Dobra, no. Stój! Nagrywaj, masz telefon? Co? Mówisz jebać w Krakowie, bo cię zabiję. No.
Nie nagrywaj.
No dobra, ale nie rób się nic, kurwa. Któryś jeszcze Żyd?
Nie, nie, nie.
Na pewno!
Nikt nie kibicuje, na pewno.
Nagrywaj, kurwę.
Chwilę wyszedł.
Za co? Ja nie kibicuję. Wiem, jak to jesteś ty, to cię kurwa znajdę. Ale ty, no teraz nie jestem ja, o co chodzi? Ja pier... Ci, chodźcie się kurwa bić.
<clears throat> Powiem tak, gdybym był za, <laughs> za powszechnym dostępem do broni... <laughs>
Otyły panie, cokolwiek teraz powiesz, pamiętaj, że od tego zależy moja wypłata.
Nie dokończę.
Uff, no to było blisko.
Ale naprawdę, kur... ja, ja nie wiem, jakiej narodowości oni, a widzę, że, że ten, że, że eleganckie nawiązanie. Je Polactwo. Je Polactwo. No, pewnie ci Ukraińcy. Nie, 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 no to, to są, to są zwykłe, ten, krakowskie śmiecie. Ale klasycznie, stolica, druga stolica Polski <laughs> i znak rozpoznawczy, maczety, ale jaką kur... ostatnią pałą musisz być, żeby, żeby wyskakiwać w trzech do kogoś, a już tym bardziej w trzech ze sprzętem. Pier... naprawdę. Swoją drogą, w tym momencie akurat powinni, e, powinni wziąć ci, którzy nagrywali, wziąć od razu, szybciutko telefon na bagiety, ej, słuchajcie, zaraz dojdzie, e, zaraz dojdzie do tragedii, trzech, trzech chłopa akurat z maczetami tutaj, e, tutaj łazi i grozi ludziom. E, najnormalniejszy dzień w Krakowie, ta.